Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Irańczyk w Polsce. To jest mój brat Heniek i dzisiaj mamy pierwszy dzień świąt.
Cześć.
Wczoraj razem z Henkiem byliśmy na Wigilii w mojej polskiej rodzinie i w tym roku właściwie w jego towarzystwie spędziliśmy razem u mojej polskiej rodziny. To, co było pierwsze doświadczenie dla Henka, dlatego że w Iranie w ogóle tych świąt Bożego Narodzenia nie ma. W Iranie święta są w marcu. Nowy rok wtedy się zaczyna, 21 marca z początkiem wiosny zaczyna się nowy rok w Iranie i Heniek zawsze tylko do tej pory próbował tamtych świąt, to znaczy uczestniczył w tamtych święta, a teraz to wtedy jest 14 dni wolnego i 14 dni codziennego imprezowania i świąt. W każdym razie było na polskiej Wigilii i próbował kilka polskich dań, o których chcielibyśmy dzisiaj wam powiedzieć. <laughs> What did you eat yesterday at the Wigilia?
I ate carp,
Carp. Karp. <laughs>
some kind of jellyfish with eggs and
Yeah, it was okay. Tak, ryba w galarecie. <laughs> Ma na myśli jellyfish, ryba w galarecie.
jelly with fish in it.
And how did you like it? The jellyfish? No?
Yeah, I preferred carp. <laughs>
Yeah, you prefer. Yeah, definitely carp, is better. Also, I mean, there's also carp inside the jelly.
Yeah, that was not my type.
The jelly. There's also, we have also carp w galarecie też. I mean, it's the same, but that was the usmażony karp. It was the fried carp. So that was, you like the fried carp better.
Yeah.
Fried carp. My English has a very strong Polish accent. <laughs> Jak ja mówię po angielsku, mam bardzo mocny polski akcent. Tak, i próbowaliśmy również barszczu. How do you like the barszcz, the beetroot soup?
No, <laughs> it was good.
O, zobaczcie w ogóle, jakie piękne, zamrożone jezioro mamy tutaj za sobą.
Yeah, iced lake.
Yeah, this is also pretty exotic to us. To jest coś bardzo egzotyczne dla nas, że jezioro zamarzło. Tak, no więc barszcz. How was it? How was barszcz?
Yeah, I like the barst thing, <laughs>
Barszcz. Yeah. Yeah, barszcz was nice. I love barszcz also.
but there was so many food,
Yeah, there was so many food. To bardzo dużo jedliśmy i on w pewnym momencie.
so I couldn't fit all of them in my stomach.
<laughs> And how did you? Because in a second I remember that you said that you thought that this kind of things only happen in Iran about eating.
<laughs>
That was interesting to me because you were talking to the guys at the table in English, and I happened to hear that.
No, yeah. Yeah, actually, this kind of ceremonies that have a lot of food and <laughs> you have to Take your belly after <laughs> eating a lot. This kind of ceremonies usually happen in Iran.
Yeah.
So it was weird to
Tak, no, że tak, że on myślał, że takie spotkania z jedzeniem, z takim ogromnym przejedzeniem bywają bardziej w Iranie i pierwszy raz w ogóle widział, że zobaczył, że w Europie też tak potrafimy siedzieć do stołu i tak długo, długo jeść i dużo, dużo tego też jeść.
see Western ceremonies.
Więc słyszałem, że mówił z innymi uczestnikami tej naszej Wigilii, z członkami naszej rodziny polskiej, mojej, rozmawiał o tym, że pierwszy raz w Europie jest na takiej, to znaczy pierwszy raz dowiedział się, że w ogóle w Europie coś takiego istnieje. I to też dla mnie było bardzo zachwycające. Yeah, but in Poland we also eat a lot. <laughs>
<laughs> Like every meal. <laughs>
No, not every meal, but for Christmas, because this is part of tradition.
Yeah, I could see that.
And traditions are important in Poland. Yeah, so and after that, how many pierogies did you have?
<laughs> I don't know, maybe six, seven.
Oh, I had 11.
<laughs> So seriously.
<laughs> Yeah, because they were so nice. Zjedliśmy, on chyba 7 czy 6 pierogów zjadł z grzybów i ja zjadłem chyba z 11 tych pierogów. No ale pierogi z grzybami też są, z grzybów też jest bardzo popularne u nas na Wigilii. I jeszcze jedną rzecz, jedną produkcję mamy z grzybów, że to są grzyby w cieście. I to też absolutnie, absolutnie w mojej polskiej rodzinie jest bardzo popularne i co roku świętej pamięci wujka nie było w tym roku, więc tam tak naprawdę obecność Henka też trochę spowodowała, że ta cała, no, te święta były inne po prostu, bo z jednej strony wujka nie było, z drugiej strony była nowa osoba, którą jest mój brat. A bardzo się cieszę, że przyjechał.
Mm. <laughs>
Tak, i bardzo się cieszę. I on był w tym roku i jakoś zdążyliśmy oczywiście też w pewnym momencie wszyscy mieli łzy w oczach, dlatego że wujka w tym roku nie ma. No ale nie było takiego już bardzo smutnego, bardzo smutnego momentu nie było dzięki temu w naszej imprezie, w naszej Wigilii. Było na początku, jak wspominaliśmy, no, jak dzieliliśmy się tym. You remember when we were breaking this white bread? I mean, this is not a bread, but this is, yeah, this is like <clears throat>
Yeah. Flour?
What is it called?
What?
I forgot. <laughs> Yeah, this is,
Floor? Cards.
yeah, this is not cards.
<laughs> Eating cards.
This is Jesus Christ, I forgot it.
<laughs>
Dzieliliśmy płatkiem, płatek. This is called płatek, płatek in Polish. Kiedy dzieliliśmy się tym płatkiem, no i ciocia przemawiała, to było taki moment, że no już wszyscy mieliśmy tutaj <gasps> taki płacz, że o, wujka w tym roku nie ma, zazwyczaj robiliśmy to z jego obecnością, a w pewnym momencie już podzieliliśmy to i dzieliliśmy się tym i daliśmy sobie życzenia i to było bardzo piękne.
What?
Już no, staraliśmy się, żeby w tym roku ta Wigilia też była inaczej trochę. No i że Heniek też przyjechał, więc super było. Tak, no to takie jest życie. To trzeba akceptować przede wszystkim to życie. O, moje ręce się męczą bardzo szybko. دستای من خسته میشن زمانی که نگه می‌دارم. <laughs> Tak, no i jest bardzo dobra pogoda też. The weather is also not that cold that we were expecting.
Yeah, the weather is nice.
The lake is iced, but this is from last week. Dlatego, że w tym roku, w tym tygodniu w ogóle nie było na minusie, ale w zeszłym tygodniu było kilkanaście stopni na minusie i zamarzło właśnie nasze jeziorko tutaj na wsi. Tak, no i także mieliśmy bardzo fantastyczne święta. Dzisiaj jest pierwszy dzień świąt, też zaczęliśmy z grubego śniadania. Już Heniek <laughs> wziął kiełbę, polską kiełbę z chrzanem, z bigosem i na śniadanie zrobiłem takie zdjęcie, jak on jadł, i wrzuciłem na Facebooka i na Instagramie. Więc możecie tam zobaczyć, co tam wrzuciłem. I no bardzo, bardzo milutko. Pierwsze doświadczenia zawsze są miłe, zawsze są też do końca życia tak naprawdę ich się wspomina, je się przypomina i uważam, że to pierwsze doświadczenie akurat w tym momencie dla niego jest bardzo cenne, dlatego że nie znalazłby takiego momentu, takiej możliwości w ogóle spotykania się z lokalnymi ludźmi tam, gdzie przyjeżdża, i fakt, że ja jestem teraz jedną z tych lokalsów do Polski, do której on przyjechał, jest bardzo cenne i on też bardzo to docenia i bardzo jest szczęśliwy z tego powodu. So, how do you like Poland so far? <laughs>
<laughs> Yeah, actually, When I came here, the weather had nice behavior for me.
Oh, wow. What? The weather has nice behavior? What do you mean?
<laughs> It's a Persian <laughs> yeah, saying.
Saying.
So it's not too cold, so I like it. And
But the very first moment when we landed in Katowice and it was snowing, jak wylądowaliśmy w Katowicach, było tak dużo śniegu.
yeah, actually, I adore the snow, but <laughs> the cold, I couldn't <laughs> stand.
<laughs> Yeah, było tak dużo śniegu na lotnisku, no, że nawet na lotnisku nie można było jakby wychodzić z tego terminala do parkingu, po prostu tak dużo było tego śniegu i tak zimno, że no ale Heydar i Ela z Bielska przyjechali po nas i nas odebrali i potem pojechaliśmy też trochę czasu z nimi też spędziliśmy. Czyli Heniek już nawet w Bielsku Białej był.
Bielsko, yeah.
Bielsko, yeah, when we went to Heydar and Ela.
Hey, Tarana.
Yeah. So, the weather so far, you said it's good or bad?
It's good, and there are so many exotic things that I like.
Yeah. But isn't that like what? Because we are so excited to know what are these exotic things you're talking about.
Mm, actually,
Mówi, że są pewne egzotyczne rzeczy, ale zaraz będzie wymieniał. What?
<laughs> actually, in family ceremonies, we don't usually talk about musics and or <laughs> I used to or books.
Or books? Yeah, that's true.
Yeah, we <laughs> usually gossip.
Tak, bo <laughs> usually gossip.
<laughs>
Tak, bo moja polska rodzina jest bardzo intelektualna i wczoraj po Wigilii, jak siedzieliśmy już przy cieście, to znaczy w trakcie Wigilii można powiedzieć, rozmawialiśmy o książkach, rozmawialiśmy o muzyce i to było dla Henka bardzo ciekawe, bo zazwyczaj na irańskich imprezach to po prostu obgaduje się innych, a nie rozmawia się o książkach, nie rozmawia się o muzyce, o sztuce. I to było dla Henka rzeczywiście, pamiętam, że wczoraj w nocy też, jak rozmawialiśmy, jak wracaliśmy w samochodzie do moich polskich rodziców, jak wracaliśmy, on powiedział, że wow, ale rozmawia się o tak ciekawych tematach. I no rzeczywiście to było coś zachwycającego dla niego, ale no dla mnie to ja mam styczność z moją polską rodziną cały czas, ale no rzeczywiście on to uznał za coś egzotycznego, dlatego że w Iranie zupełnie inaczej się traktuje na takich imprezach domowych. No i głównym tematem, to też nie, oczywiście też nie, teraz nie będziemy generalizować, że w każdej irańskiej imprezie tak jest, no ale po prostu w rodzinnych spotkaniach bardziej jest tak, że obrabia się po prostu <laughs> tyłki innych. No i to jest tak naprawdę w takich społeczeństwach, które ludzie nie chcą zajmować się swoim życiem, zaczynają zajmować się życiem innych, bo to jest najłatwiejsza droga. I no ale to doprowadza tak naprawdę do upadku cywilizacji, co nie jest dobrym pomysłem, tak jak się dzieje teraz w Iranie. No, okej, say what more exotic things. <laughs>
<laughs> Actually, the hard part was to find Latin words <laughs> in your conversations.
Ah, yeah, that's true, that's true.
<laughs>
<laughs>
So I could hardly guess what are you talking <laughs> about. So
Tak, bo jak już głęboka jest rozmowa i nie przetłumaczyliśmy tych rozmów dla Henka, to on starał się, bo on zna łacinę i bo w Iranie po prostu on interesuje się, zna francuski i włoski i no łacina też jest dla niego łatwe. W związku z czym on starał się wyłapać łacińskie słowa, słuchając naszej polszczyzny. I to było też coś bardzo ciekawego, bo on nie rozumiał i my też tak szybko przebiegała ta rozmowa, że ta konwersacja, że nie mieliśmy czasu, żeby przetłumaczyć już tej rozmowy dla niego. No i on starał się <laughs> zrozumieć, wyłapać jakieś tam łacińskie słowa z naszej konwersacji. No to fajne w sumie.
<laughs>
Fajne. <laughs> I co jeszcze? What more?
There are a lot of exotic things right now <laughs> around me, like this ice lake, and the village.
What, for example?
The whole village is some kind of interesting because of the architecture of the houses, and that wooden cottage.
Yeah, cottage, that is a house.
Yeah, yeah,
Yeah, okay, I understand. Yeah, they're not wooden, nie ma drewnianych domów w Iranie, rzeczywiście. Bo ludzie nie ufają, myślą, że upadnie szybko.
<laughs>
<laughs> They think because in Iran we don't have wooden houses, because people think that it would fall apart fast.
yeah, <laughs> yeah. Actually, the weather is not good for wooden houses. So,
Yeah, but come on, the weather could be worse than in here for wooden houses in Iran.
I actually, I think it's not wet enough to destroy the wood.
Here.
Yeah.
Ah, okej, ciekawe, że on uważa, że Iran jest bardziej wilgotny, to znaczy północ Iranu przynajmniej jest tamtąd, gdzie my pochodzimy. Uważa, że tam jest bardziej wilgotno niż tutaj i że tam drewniane domy byłyby już zepsute szybko. A tutaj, że tutaj nie ma wystarczająco dużo wilgoci i tutaj nie będą zepsute. Ciekawe, ciekawe, to spojrzenie, ja o tym nie myślałem. To co? Skończymy?
<laughs> Yeah.
تمام می‌کنیم؟ دیگه چی می‌خوای بگی؟ اگه هرچی دوست داری می‌تونی بگی. مردم خیلی هیجان زدن راجع به اینکه بشنون صحبت های من تو رو.
<laughs> I don't know.
Tak.
<laughs>
No, jakbyście mieli pytanka, to dajcie znać w komentarzach. Będziemy starali się odpowiadać wam, bo jeszcze mamy trochę czasu, kilka dni wolnego, więc spoko. Pa!
Papa.
Trzymajcie się, wesołych świąt jeszcze raz.
<laughs>
Wesołych świąt, you remember?
What?
Wesołych świąt, Merry Christmas.
Ah, America.
No, no, no. In Polish.
Wesołych.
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 Wesołych świąt.
Świąt. Świąt, tak.
Świąt.
Pięknie. Jestem z ciebie dumny.
Mm.
Tak, bo po persku nie mam takiego dźwięku y. I ja też zanim, to znaczy ja znałem turecki, jak przyjechałem do Polski, więc ja potrafiłem szybko złapać ten y, bo po turecku też mamy y, ale dla Irańczyków zupełnie to jest nowy dźwięk. This is a very new sound to you, right? Y.
Not so. In German we have also Ü.
You know German?
I started to learn but quit.
Ah, okay. That's just like me. Tak, on też no, zaczął się uczyć niemieckiego i potem zostawił, tak jak ja w sumie. Dawno, dawno temu. Okej, so, więc trzymajcie się, wesołych świąt jeszcze raz i dobrych wakacji, tak.
Pa? Is it right?
Tak, tak.
Pa.
Pa!